Dzień piąty zaczynamy od przedstawienia Testosteron w Teatrze imienia Ludwika Solskiego.
Proszę pana, ja już biorę chyba piąty lub szósty raz udział i co roku tu, no, jeżeli taka jest możliwość, bo ostatnimi laty nie była taka, nie było takiej możliwości. I co roku jestem na kilku spektaklach, w tym roku też na czterech będę. No i przynajmniej ten pierwszy spektakl, który obejrzeliśmy, to zrobił na mnie ogromne wrażenie. Bardzo, bardzo fajny spektakl i myślę, że następne trzy, które jeszcze planuję przejść, będą równie ładne.
Na początek chciałbym zadać takie już klasyczne pytanie, jak się grało przed tarnowską publicznością, jak wrażenia z pierwszego dzisiaj występu?
Bardzo dobre. Tak to jest z pierwszymi spektaklami, że nie wiemy, jak one zaskoczą. Szczególnie pierwsze minuty są ważne. Właśnie teraz rozmawialiśmy o tych pierwszych minutach. Chociaż myślę, że się dzisiaj, że się udało za tym pierwszym razem jakoś tam wskoczyć na odpowiedni poziom emocjonalny. Mamy tam swoje przemyślenia przed drugim oczywiście, ale myślę, że ten pierwszy też był okej.
Tak, no nie ma też co wyciągać zbyt daleko idących wniosków, bo oczywiście każda publiczność jako jakiś wspólny organizm ma swoją energię i w ogóle pewnie teraz następny spektakl będzie w zupełnie innych momentach bawił, mam nadzieję. I no i super, no i to jest zawsze ciekawe bardzo, bo tak jak gramy to już w którym mieście? Czwartym?
No tak, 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 w zasadzie tak.
Czwartym. Więc powiedzmy, że, że różnią się, tak.
Licząc te dwa, w którym jakby mamy, jesteśmy w koprodukcji, więc no jakby to jest...
Tak, bo to jest opolskiego i śląskiego z Katowic koprodukcja.
Tak, tak.
No to obserwujemy bardzo różne jakby przebiegi takie emocjonalne publiczności, która reaguje bardzo spontanicznie i czasami w zaskakujących momentach.
Zupełnie innych niż na przykład publiczność w Opolu, a publiczność w Katowicach reaguje inaczej niż ta tutaj w Tarnowie.
Niż na przykład...
I tak w zasadzie co miasto jest troszeczkę inaczej.
Tak, więc jesteśmy strasznie ciekawi tego, te, tego drugiego spektaklu za chwilę.
Tak.
Proszę opowiedzieć o całym procesie przygotowawczym do roli. Czy tylu mężczyzn na scenie, udało się to wszystko pogodzić, nie pogryźli się jakoś panowie?
Znaczy, szczerze mówiąc, ja jestem zawsze zwolennikiem równowagi w obsadzie. Przynajmniej powinna być jedna kobieta, aczkolwiek teraz nie było w obsadzie, aczkolwiek była z nami inspicjentka, była także suflerka z nami, więc dziewczyny zajmujące się scenografią i kostiumami to były też kobiety, więc one były na próbach, więc jakby rozładowywały ten męski testosteron, który tam się zgromadzał.
I autorka kostiumów.
Ale myślę, że
Przy okazji były dobrym papierkiem lakmusowym na niektóre nasze pomysły.
tak, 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 tak. Jeżeli były zbyt męskie, to one nam szybko nas ścinały.
A czasami wręcz ku naszemu zaskoczeniu, kiedy mówiliśmy, nie, dobra, to już jest chyba takie zbyt samcze, to wtedy na przykład właśnie nasza inspicjentka mówiła, nie, co wy, to jest super właśnie. <laughs> Więc...
Tak.
Ale dobrze, to jest przy takim spektaklu szczególnie, wydaje mi się, ważne, żeby jednak ten przepływ energii kobiecej był też zauważalny.
A z Solskiego przenosimy się do Centrum Sztuki Mościce, gdzie czeka na nas książka Nie zdobi człowieka.
Była sztuka bardzo dobra, yy, fabuła, gra aktorska, na poziomie wszystko. Tak więc była to jedna chyba z lepszych sztuk, które do tej pory widziałem. No i same aktorzy, no, yy, znani z ekranów telewizyjnych. No i potwierdza się, że aktor najważniejszy jest na scenie, dobra fabuła, a, i to wystarczy, żeby rzeczywiście sztuka była dobra i yy, no, dużo radości, dużo śmiechu z tego było. Tak więc rzeczywiście warto było zobaczyć i polecam.
Świeżo po występie chciałbym panią zapytać, jak się pani grał przed tarnowską publicznością?
Ojej, no było fantastycznie, było tak fantastycznie, że aż straciłam głos z wrażenia. Było naprawdę super. Dziękujemy, że mogliśmy tutaj dzisiaj z wami być.
Ja bym chciał, żebyśmy my przeżywali emocje. My, artyści, o Jezu, przesadziłem, ja nie jestem artystą, jestem wyrobnikiem scenicznym. Może ktoś kiedyś nazwie mnie artystą, ale jeszcze chyba nie zasłużyłem na to. Żebyśmy przeżywali emocje i żeby te emocje potrafiły przelecieć przez rampę sceniczną do ludzi. Kiedy kocham, to żeby ludzie czuli miłość. Kiedy nienawidzę, żeby ludzie czuli nienawiść. Kiedy jestem szczęśliwy, żeby ludzie czuli szczęście. Ja akurat wybrałem sobie tak, taką, taki zawód, czy inaczej taką branżę, że pracuję w komedii. My, my Teatr Kwadrat Warszawski robi w, te, w, te, w tej branży i w tym gatunku. Dlaczego? Dlatego, że my uwielbiamy dawać ludziom radość. Nie dlatego, że jesteśmy głupkowatymi yy, fircykami i nie, dla, nie dlatego, że jesteśmy gotowi, nie wiem, kopać się po tyłkach i trzaskać drzwiami. Nie, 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 nie. Dlatego, że wiemy, że mądrość ludzie mają wszędzie. Radości brakuje ostatnio bardzo. Nam wszystkim. Radości, uśmiechu. My się naprawdę staramy dzielić z naszymi widzami miłością, radością i uśmiechem. I nie robimy tego nachalnie. Znaczy, nie wiem, może ktoś to tak oceni, ale staramy się to robić delikatnie, wzruszająco, subtelnie. I tak, i to jest dla mnie, i to jest dla mnie sztuka. Jak można nawet smut, no powiedzmy, smutnego człowieka wprowadzić o godzinie osiemnastej trzydzieści do teatru, a o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści ten człowiek wychodzi nie tylko radosny, ale jeszcze z pomysłami i nadziejami na przyszłość. To jest dla mnie najważniejsze w sztuce.
Mówi się, że przy komedii trzeba pracować śmiertelnie poważnie, żeby wyszło naprawdę zabawnie.
A czy mimo tej zasady były na próbach jakieś śmieszne wydarzenia, anegdoty?
Tak, mie-, miewaliśmy mie-, w in-, zupełnie innej sztuce. Aha, bo my w ogóle nie, nie, nie rozmawiamy o żadnej konkretnej sztuce, bo myśmy te, teraz się spotkaliśmy w, ta, w Tarnowie przy okazji, przy okazji sztuki Nie książka zdobi człowieka, ale mamy taką sztukę, e, gdzie też gram z Pawłem Małaszyńskim. Mamy taką sztukę e, e, Tydzień nie dłużej. Tam jest jedna, jest taka sekwencja, dwie stronice ma e, w scenariuszu, gdzie nie byliśmy w stanie jej próbować, bo się tak śmialiśmy, że nie byliśmy w stanie nauczyć się jej na pamięć, bo się cały czas śmialiśmy, nie byliśmy w stanie jej zagrać. My ją gramy, widzowie się śmieją, ale już się tak nie śmieją, jak myśmy się śmieli na, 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 na próbach. To jest nieprawdopodobne, a ja do tej pory mam problem, za każdym razem mam taki kubek, wiesz? Mam taki kubek yy, i ja, ja wiem, że jak, jak, jak zacznę się śmiać, a, a jest ultra poważna, bo jest o, w ogóle wymyślona śmierć matki. Wymyślona śmierć matki, hello. Mam kubek i czuję, jak, jak, jak już czasami nie daję rady, to łapię ten kubek i udaję, że piję, wiesz. I to są takie... A publicznie nie, owszem, cudownie się śmieją, ale... No ale, ale my bardziej, my, my bardziej jesteśmy... To, ale to jest chyba jedna, jedna tak, jeden taki moment w moim życiu zawodowym, że mnie bardziej bawi scena niż, niż publiczność. A oprócz tego to zawsze jest jednak ogromny, ogromny, ogromny ukłon do publiczności, bo to, kurczę, no dla nich to robimy, nie?
Przed nami piąty dzień festiwalu, a na nim koncert Miłosna Osiecka w wykonaniu Katarzyny Żak o godzinie dziewiętnastej w Teatrze imienia Ludwika Solskiego. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Strasznie się cieszę, że powstają nowe, rzetelne, dziarskie, prawdziwe, mądre stacje, takie jak Synaj T V. Cieszę się, że coś takiego istnieje w tym kraju. Andrzej Nejman, to jest moje nazwisko. Kocham was, pa!